Siemandero widzowie, witam w kolejnym vlogu, w którym będzie wywalanie obornika od bydlaków, byki, głęboka ściółka, przedświąteczne sprzątanie boksów. Jak co roku w połowie grudnia, gdzieś tak przed świętami. Dzisiaj mamy który grudnia, zaraz wam powiem. Ja nie żyję według kalendarza, tylko wczoraj było wczoraj, jutro jest jutro. 11 grudnia mamy. I co? Pryzmujemy obornik, który później pójdzie pod kukurydzę na jesieni, pod zaoranie. W następnym roku już na nowym polu. Trochę odrzucić od ściany, bo nie mogę podjechać przez bramę. Wybrać z rogu. Obornik wozimy Aresem i naszą tą biedką niebieską. Już się spotkałem z komentarzami na YouTubie, że jesteśmy biedni, bo nie stać nas na przyczepę. No ale dla mnie są dziecinne komentarze. Gdybyśmy chcieli kupić przyczepę, byśmy ją kupili. Na razie nam to wystarcza. Bo co my takiego robimy? Wszystko mamy tutaj dookoła, nie wozimy gdzieś nie wiadomo gdzie. Będzie potrzeba, to kupimy przyczepę. A jeśli nawet nie kupimy, to ją zbudujemy. Też jest taka opcja. Na razie są inne wydatki i wydajemy na co innego. Niektórzy wcale nie mają przyczep i żyją. Także komentarze tego typu to mnie tam wcale jakoś nie wzruszają. Ładnie przymroziło nam w nocy. Zresztą co widać w otoczeniu, pełno szronu.
Tam dalej można spojrzeć. Nie wiem, czy mam dobrze ustawioną kamerę, bo jadę bez podglądu, aplikacja GoPro mi się psuje cały czas, nie współpracuje z moim telefonem. W ostatnim vlogu był problem z nagrywaniem, rozłączało mi kamerę. Albo rozłącza kamerę, albo wypluwa kartę. Error. Do ogarnięcia dwa boksy, jeden duży, drugi mały. Zrobiony też jest tur. Mówiłem o tym na poprzednich vlogach. O turze, o sprzęgle, no ale powtórzę. Zrobiony też tur. Odcięty zawór. Wszystkiemu były winne hamulce zewnętrzne do przyczep. Tam się zaciął zawór i cały czas puszczał ciśnienie na... Nie puszczał ciśnienia, coś takiego. Tata to zrobił, taka podkładka się zacięła, nowa podkładka i teraz w ogóle inna praca tym turem jest. Troszeczkę gazu, cyk, do góry leci.
Sądzona przez komitet osoba.
Nie mam docisku w turze, ale zawsze coś tam troszeczkę pomoże. Można było to śmiało Perkinsem wywozić, ale trochę szkoda nam przedniej osi, bo są skały, tak? Pozamarzało, są skały. No i wiadomo, jak to w 60-kach czopy potrafią pęknąć. A Ares dużo więcej nie spali niż Perkins przy tym. I w kabinie ciepło. Coś tam zawsze radyjko pogra. Komfort pracy po prostu lepszy. Ładujemy kolejny kiper. I tata musi przyjść podspawać trochę bramę, bo te niszczyciele zniszczyły. No i teraz będzie parę dni odwilży, muszę zaprawy tynkarskiej rozrobić i zatynkować dziury w suporeksie, bo ryją strasznie rogami. Trzeba będzie chyba zainwestować w dekoronizator i za małego wypalać rogi bykom. No bo strasznie niszczą, bije ten róg w suporeks i rysuje go. Obiliśmy dookoła trochę blachą, tyle ile mieliśmy, tyle się obiło. No ale to jest wciąż za mało, tak?
Na dniach trzeba będzie też płytę obornikową opróżnić, bo już się trochę towaru nazbierało, a tam zaraz jest kratka. Tak źle zrobili nam tą płytę, że szok. Kratkę odpływową w środku płyty i to ogranicza nam magazynowanie tego obornika po prostu na płycie, bo nie ścieka nam gnojowica. Dobra, wywalamy ten obornik. Ja tu was nie będę przynudzał. I widzimy się w dalszej części vloga. Można puszczać?
Co?
Można?
Można, można.
Kurde, zgięte tutaj. Wszystko połamią. Bydlaki. O. Bysiu! No. No idź. No idź. Idź tam. No idź. No idź. No idź. Nogę weź. Musisz drzwi tam pozamykać.
No?
O, jeszcze musi wlecieć. Te drzwi trochę opadły, dlatego tak.
Czekaj, zaraz we dwóch. Muszę wsadzić, bo nie wiem, gdzie te uchwyty są. Zaraz znowu opona nie. Dobra. Dobra, jadź pan to wyrzuć. A tu trochę szuflę wezmę, bo przegarniam chyba.
To weź to kurwa, jak będziesz jak już na pusto. Jak dalej cofasz, się to bierzesz tutaj, nie?
Najgorsze do wybierania są właśnie rogi, gdzie nie można podjechać za bardzo. A tutaj jeszcze jest na tyle źle, że jest korytarz paszowy i wciągają siano kiszonkę. No i wiadomo, siano kiszonka to nie słoma, no ciężej to rozerwać. Nie jest takie kruche po prostu. Jak one to tutaj ubiją, to jest beton. Będę musiał też dorobić deskę. Tutaj z czwórki deski chyba zrobię taką zastawkę, bo jak jedzą kukurydzę, to wrzucają mi tutaj w tą stronę. Marnują. A kukurydzy, no jak wiadomo, tam za dużo nie mam. To nie można pozwalać na marnację. Zbieramy do czysta. Lecimy z kolejną wywrotką. Końcóweczka boksu.
Połowę wydziobały. Połowę wygryzły. Wszędzie deski poprzybijać, tak jak wcześniej, nie? Przybić deskę, zarzucić, następną zarzucić, gwoździ nawbijać, prętów. Będzie fe. Teraz będziemy przeganiać małe byczki do połówki dużego boksu. Muszę czekać na Karola, że przyjechał mi Aresem i postawił się tak do krokodyla, zrobić taki korytarz, żeby mogły przejść. Przejdą, zamykamy bramę na połówkę. I z jednej strony mamy duże, znaczy duże. To średniaki są teraz, w następnym roku na jesień pójdą na sprzedaż. No a tu będą małe. Trochę będą się cisnęły. Tu te pręty, co mam, były tutaj powspawywane. Tutaj chyba ten był akurat, tak? Ten był z tej strony. Tylko że jak są te małe, to strasznie się cisną. Cisną do tych małych. Trzeba będzie też chyba pomyśleć nad nowymi bramami. Masywniejsze porobić, te zostawić. Może pójdą do tamtej obory, jak będziemy przerabiać. Jeszcze zobaczymy. Wyginają, strasznie wyginają, pchają się. Te bramy tak samo powyginane, jak jest w lato otwarte, żeby no parowało trochę tego azotu z obory. Tu czasami wystawią głowę, no z 4 sztuki wystawią głowę, no i pchają tą bramę. Jeszcze jak to wiadomo, jak to byki latają w to i z powrotem. Jeden drugiego popchnie, poleci na bramę i tak samo przygięte. Tutaj też mamy dziurę, ale to po tamtych sztukach właśnie zostało. Te jeszcze nie ryją. Jeszcze się nie nauczyły. Dawaj, dawaj! Łam się w tamtą stronę!
Idź do bramy tam.
Do bramy się nie znam.
No, sztuki. Ty! Chyba musisz przyjść wyganiać, bo tutaj uciekną. Bo one jeszcze nie chodziły. Otwórz bramę. Chodź na. Chodź na. Powoli, powoli.
A tu jebany?
No jedź. Na dole trzeba odstawić. Zaczynamy ścielenie. Akurat mam tutaj trzy bele. Kurde, przymarzło. Jedna do małego boksu i dwie do dużego. Bele po klasie Rolancie.
Ja biorę widły, nie?
No, wyskrop tą przyczepkę. Bele po klasie Rolancie 300, seria 300, 355, 345, coś takiego.
Przeganiamy. Sztuki mają naścielone. I tam drzwi. Drzwi otwórz mi jedne. Łap sztukę. Teraz ich zabawa. Słoma. Takim to sposobem zakończyliśmy wywalanie obornika. Następne wywalanie ferie. Tak jak mówiłem wcześniej. Pewnie Karol też zawita. On lubi to robić. I co? I to by było na tyle. Się podobało, oczywiście łapka w górę. Jak nie subskrybujesz kanału, to subskrybuj, dzwoneczek, jeśli chcesz być na bieżąco. I do zobaczenia w następnym. Na razie.